Obrotówka, czyli klasyk, który zna prawie każdy. Wydaje mi się, że może być takim asem w rękawie, jeśli chodzi o rozpoczęcie sezonu, ponieważ wszyscy rzucają gumami, ta woda jest cały czas presowana przez te gumy i taka obrotówka, taki oldschoolowy klasyk, może skusić tą rybę. Co ważne, obrotówka, którą mam w ręce, ma parę takich bardzo dużych zalet, które pomogą tą rybę właśnie przekonać do siebie. Jest! Na obrotówkę. Stara szkoła, nieco zapomniana, ale jak widać dalej skuteczna. Old school to jednak old school.
A obrotówka dobra rzecz, jak się chce przechytrzyć szczupaki, które siedzą przy dnie. Nie bardzo żerują. Żeś na gumę narzekał, założyłeś obrotkę i siedzi.
Od razu. O!
No widzisz.
Jest. Widać. Główną zaletą tej obrotówki jest strzemiączko, które zaczyna swoją pracę tuż po tym, jak trafia do wody. Ona zaczyna się obracać i kusić rybę. Drugą bardzo ważną częścią jest tutaj korpus, który jest całkiem masywny, całkiem ciężki. Dzięki cięższemu korpusowi obrotówka tuż po tym, jak zejdzie na dno, trochę wolniej będzie podchodziła do góry, nie będzie tak od razu się wynurzać, dzięki czemu po prostu możemy dłużej prowadzić tą przy dnie przynętę. Też bardzo ważną rzeczą jest tutaj skrzydełko, które co ciekawe po obydwu stronach jest tutaj malowane. Jest to fajne, ponieważ ryba, która idzie za tą e, obrotówką, widzi tą wewnętrzną część, która bardziej ją skłania do ataku. Te wszystkie rzeczy po prostu pokazują klasę obrotówki. To jest coś, to jest taki must have, który obrotówka, dobra obrotówka powinna mieć. O! Jest. Ale wydaje mi się, że to będzie okoń raczej. Aż tak nie walczy, ale zobaczymy. Woda tutaj jest wyjątkowo przejrzysta, więc niedługo mam nadzieję, że uda się zobaczyć, co będzie. Wiatru aż takiego też teraz nie ma. Co to będzie? No moim zdaniem to będzie okoń, bo aż tak nie walczy. O, jest, widać i obrotówek.
Na obrotówę to i szczupaka fajnego można, i okonia. To jest bardzo uniwersalna przynęta. Dobra, wypuszczamy. Okej. I popłynął. Z gracją i wdziękiem. Obrotówka idealnie nadaje się dla początkujących wędkarzy, ponieważ jest bardzo prosta w obsłudze. Wystarczy ją tylko zarzucić, poczekać, aż zejdzie na dno i w jednym tempie po prostu zwijać, bez żadnej większej filozofii. Nie trzeba tutaj się zastanawiać, jak ją prowadzić, czy dobrze robimy. W jednym tempie zwijamy, jak chcemy, żeby zeszła jeszcze na dół, to po prostu przestajemy zwijać, ona schodzi i z powrotem zaczynamy zwijać. Nic nie jest tutaj skomplikowane, wszystko jest proste i naprawdę już po dwóch, trzech rzutach człowiek doskonale wie, jak się tym sprzętem obsługiwać. Jest.
No to już jest kawał rybska.